Siema, dzisiaj pokażę wam, jak spróbowałam zdominować minestar kropka p l z nowym perkiem siły. Miłego oglądania. Dobra, siemano widzowie, już jestem. E, słuchajcie, mam tu sto dwadzieścia smoczych odłamków. E, więc co, pójdziemy sobie w siłkę na dwadzieścia procent. Szansa sto procent. Ulepszyliśmy. Dobra, ja mam nadzieję, że to coś da, yy, bo chcę zdominować po prostu. Chcę, żeby była dominacja po prostu. Dobra, widzowie, słuchajcie, ulepszyłem sobie w ogóle rzeczy. Mieczyk taki mam. Więc co, słuchajcie, widzowie, my się lecimy bić. Yy, poszukamy sobie jakichś fajnych osób, ale tam widzę, że jest wełna. Więc co, yy, widzimy się, jak znajdę kogoś fajnego. Dobra, tu są jakieś typy. Można wbić. Zamurujemy sobie elegancko. Tylko nie wiem, czy oni nie są jacyś dobrzy. Dobra, on z tamtej strony mi wyleciał. Dobra, słuchajcie, poczekamy sobie tutaj. Dobra, mamy typa, mamy typa. Za- zabiłem, zabiłem prawie. Kurde, zabrał mi chłopitę. Dobra, blisko było. Giga blisko było. O, jest tutaj. Ale bije nas. Dobra, ja nie będę murować. Albo dobra, będę. On ma... On prawie nie wyrobił. Ale on ma dobry chyba item, mi się wydaje. Spadł. O, dobra, wbijamy na statek, widzowie. Kurde. No nie. A jest ktoś może jeszcze tu? Dobra. Poczekamy, aż ktoś wbije. Dobra, widzowie, jest jakiś dobry typ. Może nam się go uda zabić. Nie wiem, nie wiem, dobra, widzowie. Albo nam się uda, albo nie. Prawie mu totem zbiliśmy. Ale dobra, jest tu jakiś... Jest tu jakiś inny typ. Sfokusujemy się na tym Spidermerze. Dobra, chyba że tego zaczniemy bić. Dobra, nie wiem, widzowie, albo mi się wydaje, albo oni są na odpale. Nieźle.
Dobra. O kurczę. Dobra, łatwo. Łatwo, widzowie, już się tam nie chciałem bić, bo oni, oni tam w trójkę mnie ubijali. Więc co, widzowie, widzimy się przy kolejnej osobie. Dobra, widzowie, wbijamy na strefę bezelek. Pewnie nic się tu ciekawego nie dzieje. Ale dobra. Dobra, bijemy go. Wy, widzowie, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Dobra, pójdziemy sobie na siłkę jeden. Oczywiście plan jest taki, żeby zdominować, ale zabiłem dwóch typów i mi się nie nagrało ogólnie. Ale dobra, tu, tu się biją jakieś osobki. Dobra. Sfokusujemy jedną osobę. Dobra, widzę, że już nas ktoś bije. O, widzowie, ktoś tu wisi. Wisi. Prawie. Nie, coś... Nie. Nie, widzowie. Kurde, prawie... O Jezus, widzowie. No nie. Kurde, coś miał w tym szalkerze, nie. Dobra, widzowie, to było na tyle z tej dominacji. Słuchajcie, mieliśmy kilka fajnych akcji, ale no... No coś nie pykło, widzowie, po prostu... No po prostu tak, widzowie. Jak wam się podobał odcinek, to strzelcie łapkę w górę i subskrypcję. Więc co? Miłuj.